Witam, wróżka Luena. Zapraszam wszystkie skorpiony do wysłuchania przekazu runicznego na pierwszy kwartał. No i rozpoczynamy. Co będzie ważne dla skorpiona? Tutaj są rozmowy docelowe, czyli konieczność tak prowadzenia swoich interesów, rozmów, negocjacji, żeby coś uzyskać, skorpionie. Musisz być skuteczny przez te kolejne 3 miesiące. Masz możliwość załatwienia, zrealizowania generalnie wszystkich swoich jakichś celów przez kolejne 3 miesiące. Tutaj świetna passa, jeśli chodzi o sprawy urzędowe. Dobre kontakty z ludźmi, będzie bardzo dużo natłok wydarzeń, informacji, wymiany informacji, kontaktów międzyludzkich, poznania, jest możliwość poznania kogoś, no, nie tylko jednej osoby, skorpionie, przez kolejne 3 miesiące. Tutaj konieczność relacji, uzdrowienia relacji, tutaj no, panie się tutaj będą czuły niedocenione, więc panowie skorpiony musicie trochę podziałać, tak żeby, bo pani się tutaj, partnerka skorpiona czuje niedoceniona, pomijana i po prostu trzeba nad tym popracować. Tutaj zająć się też zdrowiem rodziny, skorpionie, zadbać o zdrowie rodziny. No i dobre finanse. Dobre finanse się też szykują dla skorpiona. Jakieś nieprzewidziane wydarzenia, ale generalnie powinna być dobra passa finansowa. Jeżeli coś nie wyjdzie, to tylko na życzenie skorpiona, czyli źle wykorzysta swoje zasoby skorpion po prostu. No i tutaj jest siła, moc w stosunku do operowania słowem przez kolejne 3 miesiące dla skorpiona, czyli będzie miał świetną umiejętność perswazji skorpion. Tak, będzie miał możliwość no nawet <laughs> manipulacji, jeśli chodzi o niektóre kontakty, tak żeby coś uzyskać, tak żeby będzie błyszczał w towarzystwie skorpion. No i tutaj jest też bardzo fajnie na związki, na poznawanie nowych osób i no, na zakładanie rodziny. No i teraz sprawdzamy.
Jaka runa będzie sprzyjać przez kolejne 3 miesiące skorpionom? Z jaką runą będzie po drodze? Jaka będzie pożyteczna runa dla skorpiona? Hagal. Hagal, czyli transformacja. Transformacja. Będą różne wydarzenia, ale to będą wydarzenia takie oczyszczające dla skorpiona i motywujące, czyli coś tam walnęło, no to trzeba się wziąć za robotę i po prostu ja się nie dam. Tak będzie podchodził do tego skorpion. Prawda? I będzie miał bardzo fajne podejście. Niektórzy by się załamywali, a skorpion to weźmie, prawda, że trzeba działać i wykorzystać to dla siebie, tak żeby wyszło z tego coś dobrego. No i teraz czego będzie brakować skorpionowi? No, za czymś będzie tęsknił skorpion, będzie miał jakieś potrzeby, które będzie uważał, że są niezaspokojone przez kolejne 3 miesiące. To na pewno, ale to też nie wszystkie skorpiony. No i no to już wyjdzie w praniu, czego tak naprawdę będzie oczekiwał, w jakim aspekcie będzie miał jakieś oczekiwania i potrzeby skorpion. No i teraz sprawdzamy styczeń. No niektóre skorpiony będą miały też poczucie, że za mało zarabiają, a powinny więcej, <laughs> prawda? No i teraz tak. Bardzo fajny przekaz run, jeśli chodzi o kontakty międzyludzkie. Nawet poznanie takich osób losowych, które będą miały jakiś wpływ na życie skorpiona. Podróże też się tutaj szykują na styczeń. Narodziny dziecka, nowy projekt, nowe jakieś inwestycje, znajomości. Na luty tutaj jakiś wybór będzie czegoś dokonywał skorpion. Także coś ważnego będzie udziałem skorpiona i będzie podejmował jakieś ważne decyzje, będzie dokonywał wyboru. W marcu tutaj świetna współpraca finansowa, może też pójść na swoje skorpion w marcu, czyli prawda, jeżeli miał własną firmę, ale ze wspólnikiem, to prawda, no była to firma taka spółka, prawda, to w tym momencie pójdzie na swoje, czyli pożegna się ze wspólnikiem i będzie już na własnym. Także dobre finanse na marzec, bardzo dobra, dobra prosperita, dobra współpraca, korzyści, jeśli chodzi o marzec. No i teraz podsumowanie dla Skorpiona.
Skup się po prostu, Skorpionie, na jakichś swoich konkretnych działaniach. No i też czasami troszeczkę przemyśl pewne sytuacje. Pewne sytuacje nie na szybko, prawda, żeby nie być stratnym, ale generalnie świetne czytanie, świetna współpraca, świetne kontakty, bardzo dobre oddziaływanie na ludzi przez kolejne 3 miesiące. I sprawdzamy dalej. Co będzie ciekawego, jeśli chodzi o życie Skorpiona przez kolejne 3 miesiące? Coś niektóre Skorpiony będą ukrywać. Będą ukrywać i po prostu będą się izolować od innych, nie będą chciały się dzielić informacjami. Także tu potrzebna jest pomoc, tak żeby Skorpion coś uzyskał, czy nie ukrywał pewnych rzeczy, czy bardziej wychodził do ludzi. Uwaga na jakieś błędy, bo właśnie ta potrzeba, tęsknota, jakiś brak Skorpiona będzie się wiązał z tym, że on popełni jakiś błąd. I że nie uzyskuje tego, czego chce, ponieważ jak brnie w coś, co nie jest dla niego, nie umie wyjść z jakiejś sytuacji i po prostu gdzie indziej by coś uzyskał szybciej, lepiej. Natomiast upiera się przy czymś, co nie daje mu korzyści. O, w ten sposób. No i tutaj niektóre będą legalizować swój związek. Skorpiony przez 3 miesiące kolejne mają taką możliwość. Także będzie zmiana stanu cywilnego. No i też jest zawieranie jakichś umów, zakładanie firm, zawieranie umów, zmiany na linii pracy. No i też będą jakaś część skorpionów będzie zmieniać generalnie swoje życie, będzie się przeprowadzać. No i generalnie zmieniać jakieś swoje zainteresowania, kierunek studiów, no troszeczkę przemeblowywać swoje otoczenie, jeśli chodzi o kolejne 3 miesiące. I teraz sprawdzamy.
Jeszcze tak zerkając, tutaj niektóre skorpiony muszą dokonać zmian, tak żeby finanse ruszyły. No i tutaj trzeba pójść po jakąś pomoc, jeśli chodzi o niektóre związki, bo generalnie w niektórych związkach po prostu się skorpion z partnerem ranią i tutaj musi być jakaś pomoc kogoś z zewnątrz, żeby po prostu te związki reanimować, jeżeli skorpionowi oczywiście na tym zależy. No i teraz sprawdzamy na poziomie mentalnym, co się będzie działo u skorpiona. Tak, to co wcześniej, czyli stres będzie motywował skorpiona, będzie lubił działać pod presją przez kolejne 3 miesiące i po prostu jakiś przymus sprawi, że skorpion będzie świetnie działał po prostu. Jakieś swoje takie umiejętności uruchomi. Tutaj jest też potrzeba zabawienia się, troszeczkę takiego dystansu od rzeczywistości uzyskania dla skorpiona, tworzenia coś na większą skalę. No tutaj się będzie rozkręcał skorpion, także będzie dawał z siebie to, co ma najlepszego. No i też powinien skorpion odciąć od siebie przeszłość, uzdrowić przeszłość i po prostu skończyć z pewnymi toksycznymi znajomościami dla siebie, żeby pójść dalej. Trzeba coś przerobić. No i podsumowująco dla skorpiona. Piątka denarów, a więc pokonaj swoje ograniczenia przez kolejne 3 miesiące, skorpionie. Po prostu sięgnij po to, co ci się należy. Nie być z pozycji gorszego, bądź z pozycji zdobywcy. I pozdrawiam skorpiony.